Nabliżając się rządwo, oj, tu, że mamy podgotowane, miejsce w naszym wertepe naszego życia. To czy nasz wertepe, nasze serce, powne rysno, różnych rzeczy, potrzebnych i niepotrzebnych. Ten bałagan, nieporządek. to własny symbol naszego serca. Tutaj jest jasła, jest u nas już wił. Jaki właśnie, gotowy gotowy na, na narodzenie Jezusa Tutaj tut korobka w jakiej jaku zaleszyły cary, mudeczi, szczeb przekazać własne dary, choć nie znają, czy dary jeszcze nie ma, ona jeszcze pusta. znaczy, nabliżajecie cari z i e, często własne nasze życie może być o takim, w którym jest je nieporządek, albo takim pustym, gdzie niczego nie ma i tomu potrzebne nam je narodzenia Jezusa Chrysta. Potrzebne nam je e, ktoś, kto zrobit własny porządek, ktoś, kto przychodzi, czy w nasze życie zmoże, nam do ty, możesz dychaty? Ja możesz dychać. Ktoś, kto zmoże nam również do pomocy porządek w naszym życiu. Tomu bajają. E, Wam i sobie, żeby no dwo było czasem, kiedy przybliżamy do Boga, kiedy odkrywamy nasze serca, nasz werteb, naszego życia dla Niego, żeby On mógł przyjść do nas. Nie przeżywaj, jak On zachotiw narodzić się w takich umowach, gdzie duże waniało, gdzie było dużo, dużo gruzi, to też winne nie je Twoim sercem, twoim życiem, nawet jak ono wygląda, tak jak własne ce przymieszczenie daje bardzo bardzo różnych rzeczy i Bóg chce przychodzić i nie e, twoim twoim sercem, tylko pozwoli mu e, zajty, otwórz swoje serce e, dla niego i e, щоб він міг наповнити twoją pustkę sobą. Chrystus рождається в Jego. Будеш тримати? Чи не? Будеш тримати? Я можу вдягнути. О, вдягай. І буду тримати. І Будеш тримати. Добре, супер. Лесі. Ой, Ой, що не видно,